Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Blog o Dostępności, gdzie opowiadamy Wam, jak wygląda życie osób niewidomych i słabowidzących. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o kolejnym telefonie dedykowanym osobom niewidomym i słabowidzącym, który obsługiwany jest za pomocą standardowej klawiatury. Zapraszamy do oglądania. Mam w swojej ręce telefon Kapsys MiniVision dwa, który obsługuje się za pomocą klawiatury. Jest to standardowa klawiatura, taka jaka była kiedyś w Nokiach, z cyframi jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, gwiazdką i krzyżykiem. U góry tej klawiatury pod wyświetlaczem mamy dostępny na środku joystick oraz przycisk OK. Po prawej stronie jest wyraźnie wyczuwalna czerwona słuchawka. Nad nią jest przycisk do cofania się o poziom wyżej w hierarchii folderów, katalogów, zależy gdzie weszliśmy. Po lewej stronie mamy dostępną zieloną słuchawkę, też wyraźnie oznaczoną, a nad zieloną słuchawką mamy przycisk menu, który pozwala nam na wyświetlenie dodatkowych opcji w danej aplikacji. Telefon uruchamiamy lub podświetlamy ekran klawiszem czerwonej słuchawki, co teraz zrobię.
Ekran główny, jedenasta czterdzieści. Poziom naładowania baterii, pozostało procent dziewięćdziesiąt sześć.
Usłyszeliśmy, która jest godzina, usłyszeliśmy poziom baterii i teraz, aby wejść do menu, musimy nacisnąć strzałkę w dół.
Telefon.
I mamy tutaj dostępne główne menu, po którym się przejdę, abyście zobaczyli, jakie są tutaj dostępne opcje, aplikacje.
Kontakty. S M S. Alarm. Kalendarz. Aparat. Galeria. Radio F M. Detektor światła.
Na razie te wszystkie powyżej były oczywiste, dlatego ich nie komentowałem. Tutaj pierwsza aplikacja z takich ciekawszych na tym telefonie jest to detektor światła, który za chwilę zaprezentuję.
Detektor kolorów.
Pod spodem mamy detektor kolorów, który też za chwilę pokażę, który mówi nam, jaki obecnie kolor jest widoczny przez kamerę telefonu.
Rozpoznawanie banknotów.
Funkcja rozpoznawania banknotów, którą też zaprezentuję.
Kalkulator. Rejestrator dźwięku.
Rejestrator dźwięku, czyli inaczej dyktafon.
Notatnik. Latarka. Pogoda. S O S. Gdzie jestem?
Poprzednio mieliśmy opcję S O S. Jest to opcja, która pozwala włączyć nam funkcję S O S za pomocą naciśnięcia jednego przycisku. Ten przycisk znajduje się na tylnej ściance telefonu. Teraz może pokażę. Jest on tutaj takim, w takim wgłębionym miejscu przy aparacie i jeśli go ustawimy jako przycisk S O S, będzie nam pozwalał szybko skontaktować się ze służbami ratunkowymi. Teraz stoimy na funkcji Gdzie jestem, która pozwala nam określić bieżące położenie, bieżącą lokalizację. I idziemy jeszcze dalej w dół.
Instrukcja obsługi.
Ustawienia. Ustawienia.
I ustawienia są ostatnią opcją tutaj dostępną. Usłyszeliśmy też taki charakterystyczny dźwięk, który nam mówi, że to jest ostatnia lub pierwsza opcja na liście dostępnych na ekranie funkcji. Przytrzymując strzałkę w górę, możemy sobie przeskoczyć do pierwszej aplikacji na liście wyświetlonych tutaj ikonek.
Telefon.
Tak samo strzałką w dół możemy sobie przeskoczyć na ostatnią dostępną opcję tutaj w tej liście, czyli są to ustawienia. Przeskoczymy sobie do góry, do telefonu. Gdy naciśniemy strzałki w lewo lub w prawo w każdej aplikacji lub w każdym innym miejscu na telefonie, włączają nam się opcje ustawienia głośności. Nacisnę teraz strzałkę w prawo.
Ustawienia głośności. Głos pięć z piętnastu.
Możemy zmienić głośność programu udźwiękawiającego.
Ustawienia głośności. Głos sześć z piętnastu. Głos siedem z piętnastu.
W prawo strzałką, teraz w lewo wyciszamy sobie, ściszamy.
Głos sześć z piętnastu. Głos pięć z piętnastu.
Mamy też tutaj głośność alarmu
Alarm sześć z siedem. Dzwonek pięć z
oraz głośność dzwonka telefonu, jeśli ktoś będzie do nas dzwonił. Trzeba też dosyć szybko naciskać te strzałki lewo-prawo, ponieważ te opcje głośności nam się dosyć szybko wygaszają. I teraz przejdziemy sobie strzałką w dół do jednej z trzech aplikacji, którą chciałem tutaj Państwu przedstawić.
Kontakty. S M S. Alarm. Kalendarz. Aparat. Galeria. Radio F M. Detektor światła.
Detektor światła. Wchodzimy sobie w to klawiszem OK, czyli klawiszem joysticka. I słyszymy teraz charakterystyczny dźwięk piszczenia, który oznajmia nam, czy światło jest zapalone, czy zgaszone. Teraz tutaj wszędzie, gdzie się znajduje, jest jasno, więc będzie on piszczał takim dosyć dźwięcznym tym piskiem, ale gdy przysłonię aparat ręką, to słyszymy, że dźwięk tego piszczenia się ścisza i wtedy wiemy, że światło na przykład w pomieszczeniu jest zgaszone, jeśli już jest późny wieczór, no i możemy iść spokojnie spać bez obawy, że światło się będzie świeciło przez całą noc. Wyjdziemy sobie stąd teraz przyciskiem wstecz.
Detektor światła.
Przechodzę sobie teraz strzałką w dół na detektor kolorów.
Detektor kolorów.
Wchodzimy to klawiszem joysticka
Wykrywanie kolorów. Ogłaszaj kolory.
i mamy tutaj dostępne kilka opcji. Po pierwsze wykrywanie kolorów, czyli telefon nam będzie mówił, jaki kolor jest widoczny przez aparat tego telefonu.
Znajdź kolor.
Strzałką w dół sobie przeszedłem do opcji znajdź kolor, czyli możemy sobie tutaj wybrać konkretny kolor i telefon oznajmi nam dźwiękiem lub mową, kiedy ten kolor zostanie znaleziony. I jeszcze strzałką w dół.
Znajdź informację o kolorze.
Znajdź informację o kolorze. Tutaj możemy sobie ustawić, jak telefon ma nas informować, że znalazł właśnie konkretny kolor. Przejdziemy sobie na pierwszą opcję.
Znajdź kolor. Ogłaszaj kolory.
Ogłaszaj kolory. Po wejściu w tą opcję trzeba pamiętać, że musi być dobre oświetlenie danego przedmiotu czy danego ubrania, które chcemy sprawdzić, jaki ma kolor, aby telefon i ta aplikacja detektor kolorów jak najlepiej nam ten kolor rozpoznała. Naciskamy klawisz OK.
Jasny
No tutaj mówi nam, że jest jasny szary. To też pewnie dlatego, że jest dosyć słabe oświetlenie tutaj tego pokoju. Pojedziemy w górę na, na ścianę. O, słyszymy, że ściana jest biała, więc ścianę białą jak najbardziej tutaj wykrył, więc no, w przybliżeniu ten detektor kolorów może nam powiedzieć, jaki kolor jest widoczny. Cofnę się, żebym nam nie mówił, jaki kolor jest widoczny, ale tak jak mówiłem, bardzo ważne jest tutaj dobre oświetlenie, żeby aparat jakby mógł tutaj bezbłędnie albo w bardzo w przybliżonym stopniu stwierdzić, jaki kolor jest widoczny na kamerze telefonu.
Detektor kolorów.
Wejdziemy sobie do menu głównego i teraz strzałką w dół przejdziemy do rozpoznawania banknotów, gdzie pokażę Wam, jak ten telefon rozpoznaje banknoty polskich złotych.
Rozpoznawanie banknotów.
Mam teraz w lewym ręku banknot, który nie wiem, jakiego jest nominału, więc w tym celu wejdę sobie klawiszem joysticka w, w opcję rozpoznawania banknotów. Słyszymy tutaj takie charakterystyczne pykanie, które oznajmia nam, że telefon wykrywa, co jest widoczne na, przez kamerę telefonu. I teraz przed telefonem umieszczę banknot, który mam w ręku i zobaczymy, jaki to jest nominał.
sto P L Z.
O, i powiedział nam sto polskich złotych. Trzeba było tym banknotem chwilę pojeździć przed kamerą, aby on go dokładnie zobaczył i po chwili otrzymaliśmy informację, że mam w ręku tutaj sto polskich złotych. Jak widzieliście, Kapsys MiniVision dwa jest to bardzo prosty telefon w obsłudze, który posiada kilka podstawowych funkcji, takich jak detektor światła, detektor kolorów czy rozpoznawacz banknotów, niezbędnych w codziennym życiu osób niewidomych. Oczywiście poza tymi pokazanymi funkcjami telefon pozwala na standardowe wykonywanie połączeń czy pisanie lub odbieranie wiadomości S M S. Jeśli spodobał Wam się ten film, to zachęcamy do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz do zasubskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić innych naszych filmów. A na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!